Chcą mnie zobaczyć. Czyli musi... To jest moja grupa. Możecie dostać link w opisie, jak oczywiście podam. I przechodzimy do następnego. Teraz. Zagramy sobie jakąś grę. Hmm. To na przykład. I to będzie odcinek specjalny. Czekajcie. Tak, to są jakieś informacje na temat Roblox. Natomiast wychodzimy i kolejna informacja dotycząca tych osób, którzy nie wiedzą, gdzie jest czat, z którymi piszesz na przykład kiedyś. No to jeszcze raz na przykład, ja tak napisałem. Przechodzimy do następnej informacji dla tych, którzy nie wiedzą o czymś. Jak, jak się robi, jak się robi flowa? Flowa się to robi na przykład tak. Znajdźmy jakąś osobę tutaj. Na przykład um, trudno mi stwierdzić. Mm. E. Aha, nie mogę pisać. To jak się robi flowa? Natomiast musimy wejść na komuś. Nie tu, tylko na co innego. Tylko na profil. Bo, bo nie myślicie, że ja zagram w Murder Mystery. To nie dzisiaj. Natomiast jak tak chcesz robić flowa, klikamy sobie, e, gdzie tu, o, o tu, w te trzy kropę, kropeczki na przykład. Bo ja wiem, jak to się to robi. Wciskacie sobie flow i macie flow, flowinga. A ktoś chce, żeby go, to, to też musi to zrobić, żebyś mieć flowera. Flowers. Przechodzimy do następnego. Oczywiście, kiedyś to było. Teraz informacja na tych osób, którzy nie wiedzieli nigdy, kiedy na przykład tak, że gry da się polubić. To, to bardzo mało osób wie o tym, że moż, jak można to po... Aha, to nie tu.
Tej gry akurat nie możemy. Przykład to sobie polecam wam grać w, w grę. To bardzo trudne. Mm, A, to już wiem w jaką. Polecam wam grać w C L. Grę, która na kiedyś się pokaże, czyli ta gra, którą przybliżyłem, to jest ta gra The Pride Isle Sanatorium. Link też możecie znaleźć w opisie, jak akurat dam. I przechodzimy do następnego. Następny, ale to musimy wejść na internet. Musimy wejść na internet. Inter. Internet. Jak się wpisuje kody promocji, to akurat mało osób wie. To żeby każdy wiedział, jak się to robi, to y, te gift cardsy, y, redeem card i tu wpisujecie kody promocyjne, które się wyświetlą teraz. Czekajcie, żeby ich napisać. Tweet Roblox. Zdaję wam ptaszka.